Możesz znać historię inwazji Rosji na Ukrainę na pamięć, ale oto, co całkowicie zmienia tę opowieść. Niektórzy Rosjanie decydują się walczyć po stronie Ukrainy. Chwytają za broń, przekraczają granice i ryzykują własnym życiem, żeby przeciwstawić się własnemu krajowi.
W tym roku trzy niezależne rosyjskie oddziały zbrojne wystąpiły przeciwko własnemu państwu.
Denis Nikitin to założyciel Rosyjskiego Korpusu Ochotniczego walczącego po stronie Ukrainy.
Grupa Rosjan szkoli się, by wyruszyć do walki przeciwko swoim rodakom. Nowa jednostka, która oficjalnie jest częścią Sił Zbrojnych Ukrainy, znana jest jako Batalion Syberyjski.
I wkrótce będą celować w rosyjskie pozycje. Są częścią batalionu syberyjskiego.
To są ludzie z miast takich jak Moskwa, odległych miejsc jak Jakuck czy mniejszych miast jak Irkuck, którzy zdecydowali się walczyć z systemem, w którym się wychowali. Co czyni to bardziej niezwykłym, to fakt, że historie te nie dotyczą jedynie marzycieli czy rozwścieczonych protestujących. Wśród nich byli zarówno byli żołnierze Putina, jak i przedstawiciele mniejszości etnicznych, których powody przedstawimy. W tym filmie poznamy najbardziej zaskakujące historie tej wojny. Rosjanie, którzy ryzykują wygnanie, tortury, a nawet śmierć, by przeciwstawić się machinie wojennej Putina. Nie tylko zmienili stronę, ale porzucili bezpieczeństwo, dom, wszystko co znali, tylko po to, by walczyć o coś lepszego. Jeśli sądzisz, że inni powinni poznać tę historię, kliknij lubię to i subskrybuj. Twoje wsparcie pomaga przełamać milczenie i pokazuje algorytmowi, że ta historia jest ważna. Aby lepiej ich zrozumieć, zacznijmy od poznania tych wolontariuszy i tego, co popycha ich do tak odważnej postawy. Nie chodzi o ludzi po prostu współczujących Ukrainie i chcących pomóc. To Rosjanie odrzucający sposób rządzenia ich krajem. Nie nienawidzą samej Rosji. Często są dumni z ojczyzny, ale nie znoszą żelaznego uścisku Putina. Wielu z nich chce, aby jego władza się skończyła i aby do Rosji wróciło poczucie dumy i wolności. Widzą wojnę na Ukrainie jako część większego problemu, odzwierciedlenie rządu, który jest skorumpowany, ucisza głosy i skupia całą władzę w rękach nielicznych. Niektórzy marzą o Rosji, gdzie ludzie mogą swobodnie wyrażać myśli bez obaw o pukanie do drzwi. Inni chcą, aby ich regiony oddalone od Moskwy miały większy wpływ na to, jak są rządzone. Ten ruch nabrał rozpędu, gdy Rosja rozpoczęła pełną inwazję w 2022 roku i od tego czasu się rozrósł. Według ukraińskich szacunków z 2025 roku od 2500 do 3000 Rosjan walczy po stronie Ukrainy. Mimo trudności w ustaleniu dokładnych liczb ze względu na ukrywanie tożsamości dla bezpieczeństwa, jedno jest pewne. To nie jest tylko kilka osób. To prawdziwy ruch, który zyskuje na sile. Różnorodność widoczna jest także w pochodzeniu wolontariuszy. Przyjrzyj się bliżej, a zobaczysz, jak bardzo się od siebie różnią. Pochodzą z różnych środowisk, co czyni ich decyzję o walce jeszcze bardziej niezwykłą. Niektórzy to byli rosyjscy żołnierze, którzy służyli w armii, ale mieli dość rozkazów, które uważali za niewłaściwe. Wielu z nich wysłano na Ukrainę w początkach wojny i na własne oczy widzieli zniszczenia.
Miasta zniszczone, rodziny rozdzielone. Zdecydowali, że nie mogą dalej walczyć dla Rosji. Przeszli na drugą stronę. Inni to aktywiści, którzy protestowali w Rosji, trzymali transparenty lub udostępniali posty w internecie, ale musieli uciekać, gdy policja zaczęła ich represjonować. Niektórzy to nawet byli jeńcy wojenni, których pojmała Ukraina i którzy zdecydowali się zostać i walczyć, zamiast wracać do Rosji, gdzie mogliby zostać ukarani lub spotkać ich coś gorszego. Są też mniejszości etniczne z miejsc takich jak Buriacja, Jakucja czy Kałmucja. Te grupy czują, że Moskwa traktuje ich jak obywateli drugiej kategorii. Często wysyłani są w ogromnej liczbie na najbardziej niebezpieczne odcinki wojny w porównaniu do innych. Obecnie niezależne badania pokazują, że żołnierze z tych regionów giną 2 do 3 razy częściej niż etniczni Rosjanie z dużych miast. Na przykład mniejszości stanowią około 1 na 10 osób w Rosji, ale już 1/4 żołnierzy poległych na Ukrainie. Tak się dzieje, ponieważ bieda w ich regionach zmusza ich do podpisywania kontraktów wojskowych, by zarobić na życie, a potem są wysyłani do najcięższych walk bez należytej troski. Weźmy na przykład Buriatów, lud pochodzący z regionu niedaleko Mongolii, posiadający własny język i tradycje. Wielu z nich wstąpiło do wojska z powodu braku pracy w domu, lecz ostatecznie trafiają w najniebezpieczniejsze miejsca. W 2024 roku, według doniesień z Ukrainy, oddziały Buriatów straciły około 30% swoich żołnierzy w walkach wokół Doniecka. Podobna historia dotyczy Jakutów, mieszkających na mroźnej, dalekiej północy, gdzie życie jest trudne z powodu surowego klimatu. Kałmucy, buddyjski lud z południowych stepów, czują, że przywódcy Moskwy w ogóle się nimi nie przejmują. Dla tych grup wojna to kolejny sposób, w jaki Rosja ich wykorzystuje, podobnie jak w dawnych konfliktach, na przykład w Czeczenii. Przyłączając się do strony Ukrainy, walczą przeciwko niesprawiedliwemu systemowi. Przynoszą umiejętności zdobyte podczas służby w rosyjskim wojsku, takie jak radzenie sobie w zimnych warunkach, czy obsługa określonej broni, co bardzo pomaga Ukrainie. Znają te taktyki, bo kiedyś szkolili się u tych samych oficerów, z którymi teraz walczą. To daje Ukrainie przewagę w planowaniu działań. Znając motywację wroga, łatwiej przewidzieć jego kolejne ruchy. Polacy nie przekraczają granicy, by walczyć w pojedynkę. Tworzą zorganizowane oddziały, przekształcając gniew i doświadczenie w coś przydatnego dla Ukrainy. Jedną z głównych grup jest Rosyjski Korpus Ochotniczy, czyli Rosyjski Korpus Ochotniczy. Oddział słynie ze śmiałych akcji, takich jak sekretne przekraczanie granicy do Rosji i rejonów Briańska czy Biełgorodu, by atakować linie zaopatrzenia lub siać chaos. Te rajdy zmuszają Rosję do wycofywania wojsk z frontu, aby chronić własne terytorium. Rosyjski Korpus Ochotniczy jest dowodzony przez Denisa Nikitina, znanego jako Biały Rex. Jest kontrowersyjny ze względu na powiązania ze skrajnie prawicowym nacjonalizmem w przeszłości. Rosyjski Korpus Ochotniczy skupia się na walce z Putinem w tej wojnie. Uważają go za prawdziwego wroga wartości Rosji. Porozmawiamy o tym więcej później. W maju 2024 roku przeprowadzili rajd w Biełgorodzie, zajmując na parę godzin małe wioski i niszcząc rosyjski sprzęt.
Ukraina poinformowała o zniszczeniu ponad 15 pojazdów podczas ataku. Rosja określiła to jako akt terroryzmu, ale rosyjski korpus ochotniczy chciał zademonstrować, że granice Rosji nie są tak bezpieczne, jak twierdzi Kreml. Jeden z bojowników później powiedział, że powrót na Ukrainę wydawał mu się dziwny. Przez całe życie uważał Rosję za swój dom. Ale teraz musiał zaatakować to miejsce, by je ocalić. Mimo publicznego dystansu Ukrainy wobec rosyjski korpus ochotniczy z powodu przeszłości Kapustina, wciąż współpracują w kwestiach takich jak zakłócanie rosyjskich łańcuchów dostaw. Rosyjski Korpus Ochotniczy liczy około 200 bojowników, głównie Rosjan, którzy przeszli na drugą stronę na początku wojny. Często używają zdobytej rosyjskiej broni, przez co wygląda to tak, jakby Rosja walczyła sama ze sobą. W ostatnim czasie siły specjalne atakowały rosyjskie pozycje ciężkimi karabinami maszynowymi w stronę Kupiańska. Jeszcze w kwietniu otrzymali zaawansowane morskie drony Katrin do wsparcia ataków na Morzu Czarnym. Nie wszyscy ochotnicy chcą tylko przeprowadzać rajdy, niektórzy myślą perspektywicznie. Tworzenie siły, która w przyszłości mogłaby powrócić do Rosji, to więcej niż tylko oddział cieni. To prowadzi nas do Legionu Wolności Rosji, czyli Legion Wolności Rosji, który powstał w 2022 roku z rosyjskich dezerterów i jeńców wojennych, którzy odmówili powrotu do domu. Legioniści Wolności liczą ponad 1000 bojowników, a ich celem jest obalenie Putina i stworzenie Rosji, w której ludzie będą mogli głosować i swobodnie się wypowiadać. Program Ścieżka Honoru pomaga rosyjskim żołnierzom w bezpiecznej dezercji, oferując im wyjście i wsparcie. To przyciągnęło setki nowych bojowników, zwłaszcza po dużych porażkach Rosji w bitwach takich jak Bachmut. Niektórzy dezerterzy przybywają trzęsąc się wciąż w rosyjskich mundurach z nieśmiertelnikami zabitych przyjaciół w kieszeniach. Zamieniają te mundury na ukraińskie i od razu idą na szkolenie. Pod koniec 2024 roku, podczas kontrofensywy w Charkowie, FRL pomogła odzyskać ponad 150 km terytorium, wypierając rosyjskie siły. Są niezwykle skuteczni w walkach miejskich, gdzie walka jest bliska i brutalna. W czerwcu zaatakowano rosyjski skład paliwa na okupowanym Zaporożu, zakłócając zaopatrzenie i spowalniając ofensywę. W odróżnieniu od rosyjski korpus ochotniczy, dążenie FRL do demokracji sprawia, że są mniej kontrowersyjni i otrzymują od Ukrainy lepszy sprzęt, jak drony i broń przeciwpancerną. Przywódcy, głównie byli wojskowi, są niezawodni w walce. Tworzą też filmy i wpisy w internecie, wzywając Rosjan do oporu wobec Putina, które dotarły do milionów osób. Według ukraińskiego wywiadu te komunikaty spowodowały dezercję około 200 rosyjskich żołnierzy w tym roku. W marcu tego roku minęły 3 lata ich walki, co pokazuje ich trwałe zaangażowanie. A są też tacy, którzy walczą nie tylko o wolną Rosję, ale także o swoje zapomniane ojczyzny, miejsca, które Moskwa przez dekady wykorzystywała, nie dając nic w zamian.
To prowadzi nas do batalionu Sybir, który składa się głównie z Buriatów, Jakutów i innych syberyjskich mniejszości. Ta grupa utworzona w 2023 roku liczy około 60 bojowników i zdecydowanie sprzeciwia się temu, co nazywają Imperium Moskwy. Uważają, że rosyjski rząd wykorzystuje odległe regiony, jak ich, do prowadzenia wojen, nie dając im prawie nic w zamian. Ich batalionem dowodzi Władisław Amosow, były oficer rosyjskiego wywiadu wojskowego, główny zarząd wywiadowczy, który zdezerterował po tym, jak zobaczył, jak mniejszości były traktowane w armii. W lipcu zaatakowali magazyn zaopatrzenia w okupowanym Ługańsku, niszcząc paliwo i broń warte miliony dolarów. Dla Amosowa to nie była tylko strategia. Widok schwytanych rosyjskich żołnierzy nazywających go zdrajcą przypomniał mu, dlaczego odszedł. Odmówił milczenia, gdy jego naród był wykorzystywany jako mięso armatnie. Zdolności batalionu syberyjskiego, wyniesione z życia w trudnych warunkach Syberii, jak przetrwanie srogich zim i przemieszczanie się w wymagającym terenie, są cenne w walkach jak te w Zaporożu, gdzie mimo śnieżyc utrzymywali otwarte linie zaopatrzenia. Ukraina ufa Czeczenom, ponieważ ich gniew wobec Moskwy jest na tyle głęboki, że raczej nie przejdą z powrotem na stronę Rosji. Batalion używa rajdów, by pokazać, że Rosjanie zwracają się przeciwko Rosji, udostępniając nagrania z misji na terytorium rosyjskim. W lipcu tego roku pojmali rannych rosyjskich żołnierzy walczących w lesie pod Charkowem. Te grupy nie zawsze działają samodzielnie, a ta współpraca dodaje kolejny wymiar ich wysiłkom. W marcu zeszłego roku Rosyjski Korpus Ochotniczy FRL i Batalion Sabir współpracowały podczas rajdu na Biełgorod. Wkroczyli z Ukrainy, utrzymali pozycję kilka godzin, zmuszając Rosję do wysłania 10 tysięcy żołnierzy, aby się nimi zająć, odciągając ich od walk w Doniecku. Ukraińskie raporty mówią, że rajd zniszczył sprzęt i spowodował dziesiątki rosyjskich ofiar. Wspólne działania ochotników pokazują, jak podejmują się oni niebezpiecznych zadań, których regularna armia Ukrainy mogłaby unikać, choć nie zawsze wszystko idzie gładko. Ukraina musi godzić różne cele. Nacjonalizm RDK, dążenie FRL do demokracji i działania sił Syberii na rzecz praw regionalnych, aby umożliwić współpracę wszystkich stron. Niektóre jednostki włączają mniejsze frakcje, jak RDK, który pod koniec 2023 roku dołączył grupę karelską, skupiającą separatystów z północno-zachodniej Rosji, walczących o większą niezależność swoich regionów. Co więc sprawia, że ryzykują wszystko? W dużej mierze chodzi o to, że mają dość tego, co się dzieje. Są wściekli na reżim Putina, na to, jak tłumi wolność słowa, zamyka protestujących i popełnia zbrodnie wojenne. Do czerwca Organizacja Narodów Zjednoczonych potwierdziła ponad 13 300 ofiar cywilnych na Ukrainie, a tysiące kolejnych prawdopodobnie nie zostały policzone w miejscach jak Meropol, gdzie całe kwartały wciąż są w gruzach. Wolontariusze słyszą o torturach, masowych grobach i zbombardowanych szkołach i to mocno na nich wpływa. Czują, że bezczynność czyni ich częścią problemu. Wielu z nich ma też osobiste powody.
Według organizacji takich jak OWD i NFO w Rosji od 2022 roku aresztowano ponad 20 tysięcy osób za wyrażanie swojego zdania, a niektórzy stracili przez to rodzinę lub przyjaciół. Inni stracili bliskich lub towarzyszy broni w bezsensownych atakach, takich jak w Bachmucie, gdzie rosyjscy dowódcy wysyłali fale żołnierzy na pewną śmierć. Te straty wzmacniają ich determinację do walki o słuszne cele. Dla mniejszości etnicznych powody są jeszcze głębsze. Grupy takie jak Buriaci i Jakuci są wysyłane na najgorsze odcinki frontu. Są traktowani jak mięso armatnie, wysyłani na śmierć w miejsca takie jak Donieck i Charków. Najnowsze raporty podkreślają, że rdzenni mieszkańcy Arktyki i migranci z Azji Centralnej są nadreprezentowani wśród ofiar, ponieważ Rosja zmusza ich do służby. Chcą Rosji, w której ich społeczności nie są wykorzystywane w ten sposób, gdzie mają realny głos. Wielu z nich spotyka się z groźbami aresztowania za wypowiedzi lub nękania ich rodzin. Dla nich ucieczka na Ukrainę to jedyny sposób, by żyć bez strachu. Uważają, że neutralność to przyzwolenie na wygraną systemu, więc sięgnięcie po broń wydaje się jedynym wyjściem. Mają różne wizje Rosji. Niektórzy chcą pełnej demokracji, w której każdy głosuje i swobodnie się wypowiada. Niektórzy pragną większej autonomii dla swoich regionów, aby decyzje nie były stale podejmowane przez Moskwę. Wśród syberyjskich bojowników mówi się, że wolą umrzeć wolni, niż żyć jako narzędzia Putina. Takie przekonanie daje im siłę do działania i dlatego programy dezercji odnotowały w tym roku 15% wzrost liczby rosyjskich żołnierzy zgłaszających się. Analitycy szacują, że od 2022 roku z armii zdezerterowało ponad 50 tysięcy żołnierzy, co świadczy o spadku morale. Ochotnicy nie tylko walczą, ale też wnoszą coś wyjątkowego do ukraińskiego wysiłku wojennego. Na polu bitwy są naprawdę ważni. Ich rajdy na rosyjskie regiony takie jak Briańsk czy Kursk sieją chaos, zmuszając Rosję do pilnowania własnych granic. W pierwszych miesiącach tego roku te ataki zaangażowały kilka tysięcy rosyjskich żołnierzy, co pomogło Ukrainie, odciążając takie miasta jak Charków. Taktyka uderz i uciekaj FRL, m.in. wysadzanie składów paliwa i zasadzki na konwoje, spowalnia rosyjską ofensywę. Dywersyjne działania w Doniecku opóźniły ataki o tygodnie. W ciężkich walkach miejskich, jak w Bachmucie, znajomość rosyjskich taktyk ma kluczowe znaczenie. Wielu z nich przeszło szkolenie w armii Rosji, więc znają sposób planowania dowódców, ruchy oddziałów i potencjalne problemy. Na początku tego roku bojownicy FRL i Rosyjski Korpus Ochotniczy pomogli utrzymać ulicę w Bachmucie, ratując ukraińską jednostkę przed okrążeniem. Syberyjskie Włochy utrzymywały dostawy amunicji do odciętych oddziałów podczas śnieżyc dzięki zdolności do pracy w surowych zimach. Te ataki to nie tylko uderzanie w linię zaopatrzenia. Każda misja to sygnał zarówno dla walczących ramię w ramię Ukraińców, jak i dla obserwujących z drugiej strony granicy Rosjan. Ponieważ doskonale znają rosyjskie bazy, konwoje i systemy, mogą uderzać w ważne cele.
W czerwcu FRL wysadził most w okupowanym Rostowie, odcinając kluczowe trasy dla rosyjskich posiłków i powodując milionowe straty z powodu opóźnień. Liderzy jak Amosow, były oficer główny zarząd wywiadowczy, udostępniają kluczowe informacje, na przykład o funkcjonowaniu rosyjskich stanowisk dowodzenia. To pomogło Ukrainie uderzyć w stanowisko w Ługańsku, eliminując wysokich rangą urzędników i wprowadzając chaos w rosyjskich planach. Do czerwca ukraińskie raporty przypisują tym ochotnikom ponad 150 misji sabotażowych, chociaż dokładna liczba jest trudna do potwierdzenia. Poza walką mają ogromny wpływ symboliczny. Widok Rosjan walczących przeciwko Rosjanom podważa twierdzenie Putina, że wszyscy w Rosji popierają wojnę. Filmy ukazujące płonące rosyjskie flagi i pojmanych żołnierzy szerzą się online, skłaniając ludzi do zadawania pytań. Ukraina używa tego propagandowo, dzieląc się wiadomościami FRL, które dotarły w tym roku do 4 mln Rosjan na Telegramie, skłaniając 1000 żołnierzy do kontaktu z infoliniami dla dezerterów. Ten cios psychiczny jest równie potężny jak każdy czołg, który mogą zniszczyć. To inspiruje do drobnych aktów oporu w Rosji, gdzie obecnie obserwuje się wzrost przypadków sabotażu, takich jak przecinanie linii energetycznych czy wykolejanie pociągów. Ich praca wiąże się z ograniczeniami i dużym ryzykiem. Ukraina nie ufa im w pełni, co jest zrozumiałe. Lojalność trudno udowodnić, gdy ktoś pochodzi z szeregów wroga. Każdy ochotnik jest długo sprawdzany, a niektórzy mają ograniczenia co do misji, w których mogą uczestniczyć. W ciągu tego roku ukraiński wywiad wykrył kilku szpiegów podszywających się pod dezerterów, co zaostrzyło kontrolę. Podejrzenie tworzy napięcie. Ochotnicy czują się pod lupą, codziennie musząc udowadniać wartość. Jeśli Rosja ich pojmie, to niemal pewna śmierć, często po torturach. Rosyjskie sądy obecnie wydają wyroki dożywocia za zdradę, a według Organizacji Praw Człowieka od 2022 roku stracono już prawie 100 ochotników. Rodziny w kraju również cierpią. Naloty policji, bezrobocie lub coś gorszego. Tylko w tym roku ponad 600 rodzin zgłosiło nękanie. Wolontariusze próbują się ukrywać pod maskami i fałszywymi nazwiskami, ale rosyjska technologia rozpoznawania twarzy bardzo to utrudnia. Istnieje też ryzyko bycia wykorzystanym i porzuconym. Ukraina potrzebuje bojowników teraz, ale co się stanie po zakończeniu wojny? Niektórzy obawiają się, że będą postrzegani jako obciążenie, jeśli rozmowy pokojowe zmuszą Ukrainę do zdystansowania się od rosyjskich dysydentów. Wolontariusze świadomi sytuacji wciąż walczą. Ich wpływ, choć realny, nie zmienia stanu rzeczy. Są małą, ale wpływową siłą, nieproporcjonalną do ich liczebności. Jednak przyszłość wciąż pozostaje bardzo niepewna, a ryzyko po wojnie nadal jest wysokie. Trwają dyskusje na temat tych grup. Ukraina potrzebuje ich umiejętności, ale niektóre, jak Rosyjski Korpus Ochotniczy, są problematyczne.
Skrajnie prawicowa przeszłość Kapustina budzi niepokój krajów zachodnich, a niektórzy europejscy urzędnicy kwestionują powiązania Ukrainy z Rosyjski Korpus Ochotniczy. Ukraina twierdzi, że Rosyjski Korpus Ochotniczy działa niezależnie, jednak współpracują podczas rajdów, co tworzy skomplikowaną sytuację. Doniesienia mediów o Rosyjski Korpus Ochotniczy wywołują kontrowersje na temat roli ekstremistów w ukraińskim oporze. Porzucenie Rosyjski Korpus Ochotniczy oznaczałoby utratę grupy, która była skutecznym sojusznikiem w psuciu rosyjskich planów, więc to nie jest łatwa decyzja. FRL i Batalion Syberyjski są mniej krytykowane. Mówienie FRL o demokracji i skupienie Sabira na walce mniejszości lepiej wpisują się w przekaz Ukrainy. Mimo to wielu Ukraińców nie ufa w pełni rosyjskim bojownikom, podejrzewając ukryte motywy dołączenia do walk. Opinie międzynarodowe również odgrywają rolę. Niektórzy sojusznicy obawiają się skrajnej prawicy, a inni widzą w ochotnikach sposób na osłabienie Putina od wewnątrz. Rosja wykorzystuje to, by promować własną narrację. Jej media państwowe nazywają tych ochotników zdrajcami lub nazistami, ignorując fakt, że są to Rosjanie walczący przeciwko własnemu rządowi. To pomaga Putinowi mobilizować poparcie i usprawiedliwiać działania, takie jak wysyłanie więcej żołnierzy na granicę, czy bombardowanie obszarów, gdzie mogą przebywać ochotnicy, co czasem prowadzi do śmierci cywilów. To złożony cykl, gdzie praca wolontariuszy daje Ukrainie przewagę, ale też generuje problemy. Na przykład Rosja nasiliła swoje poszukiwania. Federalna Służba Bezpieczeństwa zabiło w tym roku kilku ochotników, w tym przeprowadzając ataki wymierzone, takie jak zamach bombowy na samochód w Kijowie, w którym zginęło dwóch liderów FRL. Co stanie się z tymi ochotnikami po zakończeniu wojny? To wielkie pytanie bez jednoznacznej odpowiedzi. Jeśli Ukraina wygra, niektórzy mają nadzieję tam zostać, uważając, że jest to bezpieczniejsze niż Rosja pod rządami Putina. Około 1200 osób aplikowało o zamieszkanie na Ukrainie, ale tylko 250 przeszło surowe kontrole bezpieczeństwa. Dążenie FRL do demokracji może sprawić, że będą mile widziani, ale nacjonalistyczne powiązania Rosyjski Korpus Ochotniczy mogą uczynić ich ryzykownymi. Jeśli Putin pozostanie u władzy, powrót do Rosji nie wchodzi w grę. Nowe przepisy oznaczają dożywocie i publiczne upokorzenie dla dezerterów. Ponad 600 rodzin ochotników straciło do tej pory swoje domy lub emerytury. Wyjazd do innych krajów, takich jak Polska czy Litwa, jest opcją, ale to trudne. Tylko 350 osób otrzymało azyl, a takie miejsca jak Niemcy odrzuciły znacznie więcej z powodu obaw o ekstremizm. Niektórzy ochotnicy mogą skończyć bez miejsca, do którego mogliby się udać, utknąć bez kraju. Niektórzy mówią o budowaniu własnych społeczności na wygnaniu, ale to trudne bez pieniędzy i wsparcia. Niepewność ich przytłacza, ale jednocześnie motywuje do udowadniania swojej wartości poprzez kolejne misje. Ich walka ukazuje szerszy problem w Rosji. Antywojenne protesty doprowadziły już do ponad 20 tysięcy aresztowań. Spójrz tylko na ten jeden przypadek skrajnej brutalności.
Naloty i filmy wolontariuszy zachęcają do drobnych aktów oporu, jak odcinanie prądu w bazach wojskowych czy wykolejanie pociągów, których liczba wzrosła w tym roku o 25%. Apel FRL o wolne wybory ekscytuje młodszych Rosjan w internecie. Dążenie Sabira do władzy regionalnej trafia do mniejszości, które stanowią 1/5 Rosjan. Nawet nacjonalizm Rosyjski Korpus Ochotniczy przyciąga ludzi, którzy chcą Rosji wolnej od rządów Putina. Idee te nie zawsze się pokrywają, a ścisła kontrola w Rosji, gdzie kamery obserwują 80% miast, czyni sprzeciw niebezpiecznym. Większość Rosjan milczy, a sondaże pokazują, że 50-70% wciąż popiera Putina, choć według niektórych prywatnych badań poparcie jest bliższe 50%. To nie jest pełne powstanie, ale działania ochotników zasiewają ziarna zmian. Badania wśród rosyjskich żołnierzy na Ukrainie pokazują, że prawie 3/4 z nich chce natychmiastowego zakończenia wojny, co sugeruje narastające zmęczenie. To emocjonalny ciężar ich wyboru motywuje ich do działania. Żyją w ciągłym niebezpieczeństwie, wiedząc, że każda misja może być ich ostatnią. Ukraina nie zawsze może chronić cywilów, ponieważ jej zasoby są zaangażowane w obronę miast, takich jak Odessa, które w tym roku odnotowały ponad 2000 ofiar wśród ludności cywilnej. A jednak ochotnicy wciąż się zgłaszają. Szkolą się w tajnych obozach z obsługi broni NATO, takiej jak Javeliny, którą potem kierują przeciw dawnej armii. Ich zaangażowanie wynika z przekonania, że walka teraz może uratować życie w przyszłości, nawet jeśli sami nie zobaczą rezultatów. Ta historia nie mieści się w jednej szufladce. Ci ochotnicy to nie tylko bohaterowie ani zdrajcy. To ludzie uwikłani w wojnę, która zmusza do trudnych wyborów. Ukraina polega na nich dla taktycznych zwycięstw, ale trzyma ich na dystans, by uniknąć politycznych konsekwencji. Rosja demonizuje ich, by mobilizować swoich obywateli, a jednocześnie boi się wątpliwości, które sieją. Ich liczba wzrosła do ponad 2500 aktywnych bojowników. To niewielka, ale rosnąca drzazga w boku Kremla. Zdecydowali się działać, ryzykując wszystko dla szansy na inną Rosję. Niezależnie od tego, czy są pierwszym krokiem do zmian, czy tylko przypisem do historii, ich walka dowodzi, że nawet podczas wojny niektórzy przekroczą granice dla swoich przekonań. W wojnie opartej na strachu i kontroli ci Rosjanie wybrali coś, czego Moskwa nigdy się nie spodziewała. By walczyć o wolność, nawet jeśli będzie ich to kosztować wszystko.